Jesteśmy teraz w bardzo trudnym okresie dla naszych pomidorów, bo poza tym, że obserwujemy zmiany na liściach z powodu braku magnezu czy z powodu ściśniętych brył korzeniowych w doniczkach, gdzie jeszcze nie są wysadzone na zewnątrz, to jest czas, gdzie mamy zwiększoną wilgotność powietrza. Przynajmniej tutaj w moim rejonie często w tym momencie pada deszcz i bardzo dobrze, ale dla pomidorów jest to bardzo wysokie ryzyko zachorowania na choroby grzybowe. Jeżeli w szklarni chcemy hodować zamiast chorób grzybowych czy grzybów pomidory, no to musimy bardzo dbać o wietrzenie tych pomieszczeń. Przewietrzyć, przesuszyć liście jest rzeczą po prostu konieczną. I tutaj nie wystarczy tylko otworzyć jakieś małe boczne okienko, bo chodzi o to właśnie, żeby zrobić sobie taki przestrzał powietrza, żeby zrobić taki przeciąg, żeby był ruch powietrza pomiędzy tymi pomidorami, które już posadziliśmy tutaj w szklarni, czy trzymamy je tutaj w doniczkach. Szybko się będą przesuszały, szybko para wodna będzie z tej szklarni się ulatniała, a dodatkowo jeszcze sypkość pyłku, bo nasze pomidory przecież już zaczynają kwitnąć. Niektóre już, tak jak u mnie, zaczynają zawiązywać owoce, już nawet mają owoce. Więc zależy nam na jakości pyłku pomidorów, no i ta sypkość wtedy się poprawi, że pomidory będą miały łatwość w zapładnianiu. Dzięki temu będziemy mieli większe prawdopodobieństwa po prostu większego zbioru, większego plonu. Po takim intensywnym przewietrzeniu, osuszeniu tej szklarni, jeżeli temperatura na zewnątrz tak spada poniżej tych 10 stopni, no to wtedy możemy sobie tą szklarnię zamknąć, żeby to ciepło trochę skumulować. Ale jeżeli jest powyżej 14 stopni, zostawiajmy te szklarnie otwarte. Niech się wietrzy. Pomidor w temperaturze powyżej 14 stopni będzie powolutku rósł. Ale pamiętajcie, dużo obniżycie ryzyko zachorowania tych pomidorów i po prostu będą zdrowsze, a ciepłe dni przed nami i sytuacja się wtedy poprawi i będziemy te szklarnie otwierać już na cały dzień, a nawet i na całą noc, jak już naprawdę będzie cieplutko.